Most Karola, wejście od Starego Miasta. Trochę ludzi już jest. Król Karol. No i tak to wygląda ten most z punktu widokowego. A na dole ptactwo. Łabędzie, łyski, kaczki, rybitwy oczywiście, rybitwy. Strumień jakiś wypływa spod kamienicy. Rowery wodne. Na rzece jakiś wodospadzik. A po drugiej stronie góry typu Bieszczady. O, proszę zobaczyć ten wodospadzik. Ja nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. No a na dole oczywiście ptaszki. Na samym moście to dużo pomników postaci świętych, postaci z krzyżami. Ciekawa scena, jak ptak usiadł na głowie jednej z postaci i odleciał. A zobaczmy, tutaj na tym prostym monumencie mamy aż 4 postacie i kulę. Z tego mostu został zrzucony Nepomucen, zwany teraz świętym Janem Nepomucenem. No nie wesoło, nie wesoło.